Witam serdecznie w mojej kuchni w piękne letnie, słoneczne popołudnie i zapraszam do kolejnych działań. Temat na dziś: ogórki. Ogórki kiszone już kiedyś omawiałem, taki film zrobiłem, jest na kanale, odsyłam, jak ktoś zainteresowany. Nie wiem jak wy, ale ja w pierwszych dniach kiszenia uwielbiam do tego nastawu zawsze zaglądać i te świeżutkie, młodziutkie, małosolne ogóreczki wyciągać i je pałaszować, bo są pyszne. Bywa nieraz tak, że zanim te ogórki się zdążą ukisić, to sporo już ich tam z tego nastawu zniknie. Bardzo podobny, wręcz niemalże identyczny efekt można uzyskać dużo szybszą metodą. Jest to tak zwane kiszenie ogórków na sucho. Po kolei omawiam. Co jest na stole? Przyprawy i składniki. Ogórki przede wszystkim. W moim przypadku 1,5 kg ogórków gruntowych koniecznie. Jeżeli to są wasze własne, bądź pozyskane od kogoś, to wiadomo, że za mocno nie pryskał albo nie pryskał, to idealnie. Ogórki powinny być porządnie umyte i przez godzinkę, dwie przebywać w wodzie, żeby nie były takie suche. One powinny być zdecydowanie nawilżone, powinny troszkę wilgoci wchłonąć. Oprócz samych ogórków oczywiście to, co jest na stole, czyli chrzan, koperek, łodygi i baldachy, czosnek, 3 do 5 ząbków na kilogram. Ja mam tutaj 1,5 kilograma, mam 5 ząbków i tak zostawię. Sól kamienna, niejodowana koniecznie, u mnie typowa nasza sól kłodawska. 1,5 do maksymalnie 2 łyżek stołowych, w zależności od tego, jaki kto poziom słoności lubi. 1,5 według mnie jest dobrze. Mam jeszcze oczywiście liść chrzanu, alternatywne, dodatkowe składniki. Liść laurowy, gorczyca, liście winogron, porzeczki, wiśni. Różnie to bywa. To jest ten skład podstawowy, na tym składzie podstawowym robię. Od czego zacznę? Zacznę od tego, że z ogórków poodcinam końcówkę z jednej strony i z drugiej. Może to zrobię tak i na razie je będę odkładał tutaj na tacę.
Skończyłem. Co ważne, w trakcie tego obcinania sprawdźmy dokładnie, czy nie ma gdzieś zanieczyszczeń. Jeżeli są jeszcze jakieś nieładne fragmenty na ogórku, warto też je wyciąć. Ale przede wszystkim sprawdzajmy, czy wszystkie są twarde. Mają być twarde i jędrne, nie może być żaden miękki. I dobrze jest, jak są różnej wielkości, dlatego że konsumować będziemy od tych najmniejszych, a te większe będą miały trochę więcej czasu, żeby osiągnąć jeszcze lepszy smak. Co dalej? Wszystkie te ogórki wrzucę do tego worka. Oczywiście to nie musi być worek foliowy. Może to być jakieś naczynie, które damy radę zamknąć i robić to w naczyniu. Dlaczego fajny jest worek foliowy? Oczywiście worek dostosowany do żywności. I w tym przypadku jest to worek z podwójnym szwem, czyli dość dobrze da się go zamknąć. Dlatego, że w takim worku można właśnie to zabrać ze sobą, włożyć do torby, do plecaka i nie martwić się, że się to uszkodzi. I wygodne jest po prostu. Wszystkie ogóreczki do środka teraz wrzucam. Na razie to odstawiam na bok. W zasadzie mogę już tutaj teraz wsypać całą sól. O, nie uciekaj mi. Dobrze trzeba wytrząsnąć, żeby się równomiernie w miarę tą solą obtoczyły. Ok. Co teraz? No po kolei. Liść chrzanu na kilka kawałków. Poutykać go tam w różnych miejscach. Czosnek pokroić, nakroić lub po prostu porządnie rozgnieść. I też do środka.
O. Chrzan pokroję w drobne krążki. W zależności od grubości chrzanu to tak 10-15 cm korzenia na kilogram. Też świetnie, jak jest to chrzan z własnego ogródka, tak jak w moim przypadku. Tutaj koper też rozdrobnię. Już to pięknie zaczyna pachnieć. Jeszcze raz porządnie w tym worku zamieszam, żeby przemieścić te wszystkie elementy, żeby w miarę równo było rozłożone. I za chwilę powiem, co dalej. Worek należy dobrać tak mniej więcej odpowiednio do wielkości. Teraz wyciskam z niego tyle powietrza, ile się da. Zamykam porządnie oba szwy. O. Teraz wszystko to się musi połączyć. Sól musi zacząć wnikać, soki popuszczą, czosnek, chrzan, liście, koper, to wszystko się musi porządnie, ładnie wymieszać. Na początek więc na 4 godziny wkładam to do lodówki i dobrze jest, jak przynajmniej raz będziemy mogli to obrócić, albo ilekroć zajrzymy do lodówki, to możemy to obrócić. 4 godziny w lodówce. Myślę, że popołudnie ze 4 godziny już będzie zmrok, więc będę mógł to jeszcze przed nocą rozpocząć kolejny proces, ale o nim po tych 4 godzinach. I spotykamy się po mniej więcej 4 godzinach. Za oknami już ciemno, mało że ciemno, to deszczowo, głośno i błyskająco. Jedna z częstych w tym roku nawałnic za oknami szaleje, ale my się zajmiemy ogórkami. Wyjęte z lodówki, tutaj już widać, że troszeczkę wilgoci więcej się pojawiło. Tak ma być, właśnie o to chodziło. Ponownie wstrząsnę, tak żeby przemieścić wszystko w środku.
Układam to na tacy, pozostawię w temperaturze pokojowej. Użyję ściereczki, dlatego że to nie powinno być wystawione na bezpośrednie działanie światła słonecznego. W nocy nie ma takiego niebezpieczeństwa, no ale potem będzie widniej. Odstawię to na bok w temperaturze pokojowej, tak jak teraz jest letnie, 20 kilka stopni, 20 godzin, czyli łącznie 24, 4 wcześniej, teraz 20, potem będziemy już zaglądać do środka i już te mniejsze ogóreczki, większe zresztą też można wyciągać. Dobrze byłoby, żeby jeszcze, jak będzie szansa i możliwość, to co parę godzin to obrócić z jednej strony na drugą. Wstrząsać już generalnie nie trzeba, ale chodzi o to, żeby te płyny, które tam są, przemieszczały się. Jest ich niewiele, ale zawsze troszeczkę soku się wydzieliło. Do zobaczenia za 20 godzin. 24 godziny później, już nie piękne słoneczne lato, po wczorajszych burzach jeszcze się nie wypogodziło, ale na stole już powinienem mieć produkt gotowy. Wiele przetworów domowych, jak to głoszą podania ludowe, w burze się robić nie powinno. Zobaczymy, jak to wyszło z ogórkami. Zapach jest dobry. I w smaku nie ma na co narzekać. Są takie właśnie, jak się wyciąga na samym początku, w pierwszych dniach, tuż po wrzuceniu do kiszenia. Zachowały pięknie kolorek. O. I smakują oraz pachną naprawdę zacnie. Jeszcze jeden, jakiś mniejszy. W takiej formie właśnie, przepraszam, można je zabrać ze sobą na wyprawę. W worku nic się nie potłucze, nic się nie wyleje, bo cieczy w tym praktycznie nie ma.
I przez kilka dni znakomita przegryzka. Już dalej, dłużej nie powinny przebywać w temperaturze pokojowej. No jeszcze może kilka godzin będzie się to pogłębiało, ale są bardzo dobre właśnie takie jak teraz. Więc wybierając się gdzieś w teren, należy je zrobić wcześniej, żeby już w momencie, kiedy my ruszamy, one były gotowe i jechały z nami i w tym czasie się robiły. Przechowując je w domu, chcemy je zachować na tym poziomie, to należy je włożyć do lodówki i trzymać w lodówce do czasu, dopóki nie zjemy. No ale co to jest 1,5 kilograma takich ogórków? Dzień, dwa, trzy i już nie będzie. Mówię Wam, pycha. Szybki sposób na bardzo smaczne ogórki. Spróbujcie. Życzę Wam smacznego. Zapraszam oczywiście na kolejne odcinki, do subskrypcji kanału. Jak już macie subskrypcję, to nie zapomnijcie, żeby kliknąć ten dzwoneczek. Dzięki temu będziecie otrzymywali powiadomienia o kolejnych odcinkach. Do zobaczenia w następnych filmach. Na razie. I na koniec zapraszam wszystkich do mojego sklepu, w którym znajdziecie takie rzeczy jak wędzarnie, jak szynkowary, jak sprzęt dla winiarzy, sprzęt i surowce dla piwowarów, wiele innych tematycznych rzeczy dla pasjonatów wyrobów domowych oraz tematyczne koszulki. I co ważne, żadna z nich nie jest produkowana w ilości większej niż 300 sztuk, więc to są unikaty. Zapraszam serdecznie.